Cześć kochani, tu Daria z Laboratorium Papieru. Dzisiejszy filmik będzie o tym albumie. Jest to album tagowy wykonany na wymiankę z grupy na Facebooku Scraptube. I założeniem tej wymianki był album tagowy o wymiarach osiem na szesnaście, gdzie mamy sześć tagów. Mój wygląda tak, zrobiony jest z papieru z Actiona. Użyłam tutaj stempelków, dużo stempelków, pasty, tuszu trochę, także jest taki delikatnie mediowy. Album jest w tematyce, zresztą co chyba widać, podróżniczej. No i co? Przejdźmy do prezentacji. To jest okładka, jak widać. Na okładce mamy odbite stempelki, mamy zmaski pod spodem i to jest pasta Nuvo wzór. Stempelki są odbite archivalem czarnym. To są stempelki różne, bo są i, i jakieś firmowe się znajdą, i z AliExpress, i z gazet też, także całkiem różne. Mamy tutaj też tekturkę na okładce, to jest skrapiniec. Mamy róże wiatrów i to jest wykrojnik z Ali. Mamy napis, to jest akurat napis z zestawu stempli z gazety. Jest wyembosowany na... Generalnie jest podstemplowany ciemnym tuszem, a potem jest wyembosowany na przeźroczyście. No i wycięłam, żeby ładnie tutaj pasował. Strony są zrobione tak, że to są tagi wycięte wykrojnikiem z Crealize. I jak widać tutaj jest większy i mniejszy. Najpierw czarnym, czarny papier, potem wzięłam, to są papiery z Actiona. Całość potuszowałam, to są tusze z Primy. Nie pamiętam dokładnie, kolor filozofii chyba się nazywają. I to jest taki ciemny niebieski. Więc tak wygląda pierwsza strona. Druga wygląda tak. Zostawiłam miejsca na zdjęcia. Wszystkie zdjęcia są pionowe i są to połówki zdjęcia dziewięć na trzynaście. Tutaj mamy z wykrojnika, to są wykrojniki też z Ali, tu jest tekturka też ze skarpińca. Tutaj oczywiście odbite pod spodem, wytuszowane. Album jest dość prosty. Są po prostu miejsca na zdjęcia i są ozdobione. Tutaj kolorowałam y, sama ten, ten bilecik. Generalnie wszystkie te obrazki kolorowane są przeze mnie. To też jest akurat z zestawu stempli z gazety. Tutaj mamy z wykrojnika też taki napis, to jest z, z Ali też. Hmm. Tutaj mamy też obrazki pokolorowane, mamy wyciętą walizkę.
Następna strona to jest drogowskaz. Tutaj pod spodem jest też róża wiatrów odbita. Napis here. Tu mamy walizkę. Yy... I tyle w sumie. No i napis. Wszystkie te elementy są podniesione tak, żeby można było... No nic nie widzicie. Te elementy są tak podniesione, żeby tu można było spokojnie zdjęcie, zdjęcie wsadzić bez problemu. Ta jest, te dwie strony są dosyć proste, bo to jest tylko tekturka. Też ze skrapińca akurat mam taki zestaw tekturek podróżniczych. Tutaj mamy kawałek wyciętego globu. Tutaj jest taki mały. Kolejna strona. Całość starałam się utrzymać w takiej kolorystyce właśnie bardziej brązowo, właściwie bardziej granatowej niż brązowej. No ale pasowały mi też troszkę właśnie te brązy, więc je tutaj delikatnie użyłam. Wydaje mi się, że fajnie to wygląda w całości. Tu mam ostatnią stronę. Że fajnie to w całości wygląda. Ten, tutaj też te tematy na zdjęcia obstemplowałam naokoło, żeby było ciekawsze, po prostu jak się wklei zdjęcie, zależy jakie będzie zdjęcie, bo może być troszkę mniejsze, tak żeby weszło tutaj w środeczek. Może być tak, że będzie w połowie tego, że tylko będzie lekko wystawać. Także wydaje mi się, że całkiem ciekawie to wygląda. Z tyłu tylko jest mój podpis. Wszystkie, yy, wszystkie tagi są zanitowane, tak żeby się nic nie niszczyło. Te wszystkie elementy są na kosteczkach trzy D, żeby było trochę bardziej przestrzennie. Jeszcze jak zdjęcia dojdą, to też troszeczkę się powiększy. Kółko dam dosyć duże, yy, tak żeby można, że jak zdjęcia wyjdą, to żeby nie było tak, tylko żeby jednak się fajnie złożył. I to w sumie tyle. Jeżeli chcecie coś wiedzieć dodatkowo na temat tego albumu, to dajcie znać. Zdjęcia oczywiście znajdą się na mojej stronie w w w kropka laboratorium papieru kropka p l. I tam myślę też y, najważniejsze rzeczy, których użyłam, to też umieszczę. Zapraszam Was do innych filmików, do subskrybowania, do komentowania i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!